Witam was, jestem ThePawel121, a to jest nasza seria Zagrajmy w Minecrafta na modach. Odpalimy świat, nasz świat. Dawno nie byliśmy w nim. Okej, coś tam minimap. Minimapa. Okej. Dzisiaj zajmiemy się budowaniem piwnicy. A jak w poprzednim odcinku wam obiecałem, że zrobię... Spróbuję wykluć kurczaka, jest. Jednego. Mamy. I git. Mamy jednego kurczaczka. Lisu nam nie uciekł. Kaczkę gdzieś słyszałem. Jakby co, dla tych, którzy śledzą mnie od tego odcinka, to odcina. Ładna hodowla. To przypominam o modach, jakie tu mamy w danej serii. Bo zrobię jeszcze serię z Minecrafta 1.2.3, ale to będzie już taka oryginalna. Więc tam. Dobra, mniejsza to. Gdzie są ptaki? Nie wiem. Ja sobie zetnę drzewo. I z takiego drzewa domek zbudujemy. Dzisiaj wybudujemy domek. Tam będzie magazyn, gdzie mieszkaliśmy. Crafting, crafting. Już ze dwa stagi, a to nam zejdzie trochę czasu. Czemu ja to kilofem robiłem? Nie wiem. Jeszcze tutaj. Zaczniemy już budować to mnie. Już zacznijmy przód budować domku. Szkoda, że na mapie nie widać zwierząt. <laughs> Ale byśmy szczwani byli.
Jeszcze tutaj muszę zakopać dirtem. <laughs> Nie dirtem. A zabiję. Ale przede wszystkim dźwięki. O, takie dźwięki. I teraz jest bardzo dobrze. O, może być wypadnie z jej kurczak. Jest. Mamy dwa kurczaki, a kurczaki to bardzo dużo dają jedzenia. Więc dobrze. To może nasionko wypadnie. O, wypadło. Nie, bo jak już 5 nasionek albo 10 zdobędziemy, to nie będziemy ich tak kisić w skrzyniach. Ale skrzynie to dopiero w następnym odcinku. Dam wam różę na znak pokoju. No, dam różę na znak pokoju. Wszystkim tym. A chwila, chwila. Pokojowy. I normalny. Bo ja chcę pokojowy. Grać jak na razie. Jak się uzbroimy w takie lepsze itemy, jak na początku, które musiały zniknąć. No. Raz się udaje, drugi raz nie. Duchaczki. Gdzie ty jesteś? Kaczka zniknęła. Tutaj trzeba zasadzić wszystko ładnie. O, tańczy. To potem już atakuje. Jak się ma łatwy, czy któryś tam poziom. Tu, myk i tu, myk. Jeszcze tu. <laughs> I jeszcze tu. Jacuzzi. O, ale zimna woda. Jakieś to ładnie obudujemy. Nie będzie takie. Tam most się zbuduje. Tu już jest zaczęty most i można go dokończyć. Ja tam coś widzę. Co to jest? Kot? Który Minecraft miał trochę więcej realistyczności.
Ups. Zawsze to mi się włącza. To jest taki nasz standardzik. Więc... O. Więc wrócę po krótkiej przerwie. Dobra, wróciłem po krótkiej przerwie. Chciałem tylko coś zrobić. No jeszcze sadzonki. Za 5 minut i tak by znikły. Lepiej. Trochę gdzieś dirtu wykopiemy. Dla tych, którzy nie wiedzą, co to dirt, to jest ziemia. Okej. Dobra, teraz już... O. Boże. Jakie szybkie to było. Stawiam już. Gotowe. Slow. Troll. Lololo. Jupi. <laughs> Ups. I a. Teraz a, a, ty, a. Ale nam plany nie wyszły. A, kurde. Kurde. To, że widać, że zbytnio fajnie tak nie będzie. Będziemy mieli taką małą kanciapę. No ale przynajmniej większą niż tam.
Ale ja chcę grać na peaceful, czyli na trybie pokojowym. Nie, jeszcze ciszę. Żeby po prostu... Ja tutaj nie znam mobów. Po prostu nie wiem, jakie są potwory. Nie wiem, jak się nimi bronić. Tu mam Mo Creature. Wiecie. Twilight mod. Czy będzie ten. Znaczy taki świat mały. A se pokopiemy kurczakiem. Będzie prosto kurczak z, nie wiem. Nie wiem, co wymyśleć. Z czego kurczak będzie. I troll. Mini drzewko. Oczywiście już sadzonek nie zbieram. Ale żeby mieć w skrzynkach. Gdzie jest nasz dom? Ale mam słabą orientację w terenie. Tu będzie okienko. <coughs> Sorry. Nie wiem czemu, ale zawsze mam taką małą chrypkę. Więc please, wybaczcie mi. Proszę, wybaczcie. Dobra, kopiemy, kopemy, kopemy. Kopemy, kopemy, kopemy.
Ten kolorek się nie zmieni. A, nie zmienił się, skubany. Trzeba drzewo całe ścinać, żeby potem się po prostu nie zniszczył. Nie, żeby po prostu nie tracić tyle materiału. Szkoda. Tego wszystkiego tracić. Każdy item się przyda. Kiedyś jak będziemy mieli 5 diaksów na przykład, diamentów, czyli, to weźmiemy, zrobimy portal do Twilight. Nie wiem, po co zrobimy. Ja tam tak trochę nie obczajam tej alchemii, więc nie będziemy eksperymentować, ale sobie ten kubełek taki zrobimy. Lisu, gdzie ty poszedłeś? Czy to ty? I nie mamy zwierzęta. Kot tam sobie daleko gdzieś tutaj wisiał. <laughs> Siedział. <laughs> Wisiał. Siedział. Boże, co ja robię? Siedział sobie tam kotek. Ale go snajper <laughs> zastrzelił. Nie wiem, nie ma kotka. Nie wiem, czemu znikł. Obraził się na nas. A to hamups. Nie wiecie co, ja wrócę po krótkiej przerwie. Jak wydobędę dużo więcej drewna, więc przerwa. Dobra, już trochę domek wybudowaliśmy. Ale jak go urządzę, co z nim zrobię w środku, to dowiecie się w następnym odcinku. Cześć, czołem, nara.